Jeden strzał mi lekko wjechał.
O, jaki pewny siebie! Jazda, walimy kolę ostro. O,
I krew się polała.
Powaliło cię? Nie nagrywaj tego.
Eluwina, właśnie lecimy do Domu X. Ostatnimi czasy Kacper Błoński wydał swoją nową nutę Eluwina, w której nawiązał do walki na gali Fame MMA 6. Żeby było mi prościej, będę mówił Błoński zamiast Kacper, z wiadomych względów. Zobaczymy, czy to tylko słowa rzucone na wiatr, czy też Kacper ma plany związane z kolejną galą. W piosence nawiązał do trąby, mówiąc, że na kolejną galę weźmie przecierę. Dzisiaj zwiedzimy Dom X, pokażemy im naszą nową piosenkę, którą nagraliśmy z Eweliną. Zrobimy krótki trening oraz sparing z Kacprem Błońskim. Słuchajcie, dojeżdżamy właśnie do Domu X. Przygazujemy im troszkę. A nie, to jest chata montażystów. Tam dalej jest ich chata. Ty, czekaj, tu jest wjazd.
A to wtedy.
Chodź, wsiadaj. Dobra, chyba pod złą chatę podjechaliśmy. Prawdziwa chata jest kawałek dalej. Aha, wszystko jasne. Wychodzimy. Wygląda to podejrzanie.
Ale ładnie się prezentuje w kamerze.
Ładnie, nie? Tak amerykańsko. No kurde. Jest nieźle.
Witamy! Siema byku, witamy Eluwina.
Eluwina. Siema.
Witamy w domku, stary.
Siema.
Nie zdążyliśmy się O, siemanko, siemano.
O, fajny.
Siema.
Misiek, siema.
Ja się cieszę, że ja cię to widzę, stary, w końcu, naprawdę.
Yeah!
A, dobra.
Nie może być za dużo piątek, bo potem stale mi cisną, że cały czas piątki przybijam na filmach.
Tak? No to będą żółwie u nas. Tu jest salonik tamtego.
Dobra, tak, bo zacznijmy może od oprowadzenia chaty.
Stary, no, co tutaj mamy holik.
Ale oprowadzenia mnie po domu. Troszkę mi się kojarzy to z czasów z ekipy.
Dom jest... Taki... No co, holik jest widowiskowy, jakąś foteczkę pewnie tutaj pykniemy.
Musimy... Tak. Piękny holik.
Jest salonik, ale tam teraz pracują, więc przejdziemy tam bez kamer może później jakoś tego, bo tam mamy tajne plany naszych wszystkich nagrań.
Jasne. Jasne.
Jest kuchnia, więc tutaj jest kuchenka.
Ale chyba nie gotujecie sami za dużo, co? Czy gotujecie?
Czasami się zdarza, wiesz, na początku było, że kurde, że tak jednak nie, ale teraz się jakoś zbieramy i ogarniamy, ale...
Robicie rodzinne obiadki?
No wczoraj pojechaliśmy na taki, no, ale tutaj też się zdarza, więc jest tego.
Fajny, fajny klimacik, nie?
No jest fajnie, bo można tutaj, jest miejsce dla każdego, wiesz o co chodzi, to jest...
Jeszcze ci nie gratulowałem nuty.
A dziękuję bardzo, to przypadek, stary, to wiesz o co chodzi. Chcesz górę zobaczyć jeszcze?
No jasne.
No to dawaj.
Legendarny Dom X.
Chociaż ci powiem, że kurde, przyzwyczaja się człowiek. Jak już tutaj posiedzisz trochę, to masz tak...
Właśnie, potem pomyślcie sobie, co będzie potem, jak Kacper będzie musiał się, wiesz, przeprowadzić do...
Bez kitu będę musiał się...
Ale stary, jeszcze kilka piosenek i sobie kupisz taki dom, nie?
<laughs> Ogólnie.
Nie mieliście głupi pomysłu, żeby tam postawić jakiś basen z gąbkami?
Właśnie kurde, na początku mieliśmy, ale później stwierdziliśmy, że to dopiero początek, tak, jak początek, wyobraź sobie, żebym skoczył, coś by było źle, to będziemy robić pod koniec projektu tylko takie głupoty.
Może się źle skończyć. No. No.
Tak mieliśmy na początku, że wiesz, tutaj wszyscy jeszcze się nie, ale już wypracowaliśmy jakieś systemy, więc...
No. Trzeba wypracować system i trzeba to robić z głową, bo jak lecisz cały czas na melanż, to...
Ale na początku był trochę, mówię, był trochę. Tak, to jest kurde, ciężko się żyje w takim domu. Ale jest elegancko, tak? Każdy się zmieści tutaj. Tutaj jeszcze coś ma być, chyba nie wiem. Bo tutaj jeszcze mamy dużo miejsca do zagospodarowania, tak jakby.
Całkiem nieźle.
Więc jeszcze będziemy tutaj w ten dom wkładać, żeby był jeszcze lepszy.
Aha, zajebiście.
No, więc jest, projekty są.
Jest potencjał. No, jest
To jest pokój Dubiela, bo to jest syf.
Okej.
Marcin nie pokazuje tego w ogóle. Więc to jest super tajemnica Dubiela, bo jest brudno po prostu, takie jest wytłumaczenie.
Dobra. Czyli taki czysty pokoik?
I to jest mój. No bo ja się przygotowałem, <laughs> tak mniej więcej wiesz, że więc teraz ty mówisz, no będę za tyle, to ja szybko...
No co ty?
No i tak sobie żyjemy, tutaj jest jeszcze, wiesz, jest kibelek, jest tego. Nie.
To teraz tak. Ty nagrałeś ostatnio swój nowy kawałeczek.
No.
I jest zajebisty.
Dziękuję bardzo. <laughs> Ale to jest tak śmieszne, stary, ja tak o.
Więc...
No dobra, nagramy sobie nutkę, a później tak, w radiu ktoś pisze, graj koncerty, piszą mi o wszystko, nie wiem o co chodzi.
Nie, dobra. Tak szczerze...
Nagrywamy piosenkę.
Nie.
<laughs> Ja myślałem.
Nie. Tak szczerze to jest <laughs> mega pojechane, że wiesz, takie słowo Eluwina i taki hicior.
No, Eluwina już zapadła na zawsze.
Eluwina zapadła. Nagrałem kawałek z Eweloną, który miałem w planach od dłuższego czasu.
No.
Chciałem zobaczyć, jak zareagujesz na niego.
Dobra, dawaj. Dobra, to idziemy do fury. O kurde, o kurde.
No.
Dobra, to co, słuchamy. Zajebiście, jak na wojnie, jak stado orków jakby szło, stary, serio.
<laughs> No.
Dobra.
Dobra, tylko ten kawałek jeszcze jest bez miksu masteru, ale...
Jak każdy tak zawsze mówi, każdy tak zawsze.
Kiedyś miałem kilka kawałków wcześniej, ale wiesz.
Nie, wiedziałem.
Teraz nowy... <laughs>
Dobry był, dobry był.
No, nowy rozdział teraz jest.
Dobry.
Znowu czujemy luz, tańcz wokół, tańcz wokół, tańcz wokół mnie. Nie używamy słów, dobrze wiem, dobrze wiem, czego dziś chcesz. Oni znów widzą nas, ona lubi, gdy wciskam gaz. Nie pytasz, dokąd jadę, to nie przypadek, przecież mnie znasz. Rząd i tłok, chodź na bok, pogadajmy jeszcze chwilę. Mała znów robisz krok, unosimy się w tym dymie.
Znowu razem opuszczamy kraj.
To tropical love. Tropikalna miłość łączy nas.
Elegancko, kurwa, dobrze. Fajne to jest, ładne, podoba mi się.
<laughs> Ładne.
Ładne, ładne. Da się słuchać, da się słuchać.
To się słucha. Słuchajcie, już 26 października widzimy się na gali Fame MMA 5 w Ergo Arenie. Wbijajcie w link w opisie, kupujcie pay-per-view. Będzie też Kacper.
Będę i będzie się coś działo związanego ze mną też, tak mi się wydaje, więc tutaj, no nie wiem, czy to możecie wrzucać, ale coś się będzie, coś planuję.
Coś się szykuje. Widziałem w ostatniej nucie w Eluwinie, że nawiązałeś do gali Fame MMA.
No było.
Pokazałeś zdjęcie trąby i powiedziałeś coś o przecielce.
Aha. No, tak, było, że jak pójdę na Fejma, to wezmę przecierę i pokazałem trąbę.
<laughs>
Ogólnie opowiedzieć czy...
Czemu trąba? Czemu trąba?
Dobra, ogólnie czemu trąba? Tak mi się wydaje, że trąba jest jedyną osobą taką, która pasuje jakby, żebyśmy się zmierzyli. W sensie nie mamy jakiegoś problemu między sobą, ale chciałbym zobaczyć, bo on niby coś tam ćwiczy, niby coś tam, ja nigdy nie ćwiczyłem, ale myślę, że jak na szósteczkę bym poszedł.
Że masz ten flow.
Tak, ja się nie ćwiczyłem, ale kiedyś tam w klubach jakieś się tam działy akcje i czuję, że coś jest, coś w tym jest, więc trzeba go, wiesz, zweryfikować.
Masz ten flow? <laughs> Coś jest? Dlatego zobaczymy dzisiaj, zrobimy krótki trening, zobaczymy, może sparing zrobimy.
Dobra. <laughs>
Zobaczymy, czy spodoba Ci się ta zajawka faktycznie. Dobra walka. Myślę, że widzowie by tego chcieli, a jeżeli chcielibyście zobaczyć taką walkę, to napiszcie w komentarzach, chcemy Błońskiego. Może zobaczycie.
Piszcie. To może zobaczyć.
Napiszcie.
Ja się...
A właśnie, mam dla was jeszcze prezenty.
O!
Mam prezenty.
O! Ja zawsze lubię prezenty.
Kurde, mogą umyć to auto.
Jest i tak robi wrażenie, stary, więc...
Tak jest okej.
O kurde!
Dobra.
O kurde!
Na dobry początek przygody.
Są rękawice.
Rękawice. No i koszuleczki dla całego teamu.
O, zajebiście.
Także tutaj dla ciebie pewnie będzie emeczka.
No pewnie ta, albo eleczka.
Tam masz emkę.
Dobra.
Ale dlaczego też jest.
Dobra, coś się ogarnie.
To proszę, przekaż ekipowiczom.
Zajebiście. Czekaj. Dzięki wielkie, stary, naprawdę.
Proszę.
Ja dla ciebie nic nie przygotowałem. <laughs> Następnym razem się odwdzięczę jakoś. Jakoś ci się odwdzięczę, wiesz, o co chodzi. I co?
Trzeba.
Robimy trening.
Tak, tylko że jeszcze trzeba być się większe rękawice.
I lecimy. Nie wiem, czy może na strychu gdzieś znajdziemy jak. No najwyżej ja bym...
No możesz cyklać.
<laughs> O, jaki pewny siebie!
To nie ma problemu.
Jazda, walimy kolę ostro. Nie, a to zaraz dostanę w łeb i tyle się skończy. <laughs> Idziemy na ogród, jeszcze go nie widzieliśmy, więc od razu idziemy na ogródek.
Jak najbardziej.
Trochę jest miejsca, coś znajdziemy.
Już takie wiesz.
<laughs> Ale to jest...
Góry wysoko kolana.
Ja te rękawice znalazłem na strychu przed chwilą, więc nie wiem, czy one są dobre nawet.
Jak to Bonus mówił, nie pierdolimy się tylko bez owijek, tylko zakładamy rękawice.
Tylko od razu.
Słuchajcie, zrobimy luźny sparing. Zobacz, bez nóg robimy?
Co?
Bez nóg czy z nogami?
Bez nóg możemy.
Zróbmy najpierw luźno i zobaczymy, co z tego będzie.
Dobra, zobaczymy jak...
Nie podpalaj się, patrz, luźno robimy.
Dobra.
Na razie luźno, ba, bibi.
Kurde, nawet nie wiem, czy umiem. Czyli...
Nie, nie, nie.
Pokaż mi, jak się robi najpierw.
Tylko tu, wąsko.
Krótki taki.
Dobra, luźno dawaj. Ba! Ba, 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 ba.
<laughs> Ja się nigdy z tobą nie tego. <laughs> Ale to była już uliczna. O, oczy zamykam, jeszcze się boję, kurde. Kurde, ciężko. Trzeba kondycję robić. O, się... O. <laughs>
Bang, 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 bang!
O. Ej, dobrze. O. Chyba nie ma najgorzej, co?
Moim zdaniem jest bardzo ładnie, bardzo ładnie.
O, o.
Ulica, ulica.
O. No to by mnie posadziło. Ale to by mnie, no szczera przerwa. Weszła. Lecimy dalej. Jeszcze jedno. Krótko, jeszcze raz można w łeb dostać, nie?
Jest determinacja. Jest naprawdę fajnie.
Chociaż kondycha jest, stary, tak słabo u mnie.
Tak powiem ci. Dobra.
Dobra, starczy. Było elegancko, sił już nie ma. No ogólnie gościu cię dominowałem, nie?
<laughs> Pełna dominacja.
Elegancko. To co? Teraz u mnie na kanale polecimy do sklepu. Kupimy rzeczy do sportu i szukamy klubu.
Dokładnie. Słuchajcie, krew leci.
Tak? Z czego znowu?
Jeden strzał mi lekko wjechał i krew się polała. Żyjesz, byku?
Stary, powaliło cię? Nie nagrywaj tego.
Poczekaj, to za dużo tej krwi jest. Fajny sparing, podobało mi się. Byłbyś dobrym sparing partnerem dla mnie.
Nie, bo... No to stary, musimy tego. Kiedyś przyjadę do Poznania. No teraz mówię ci, szukam klubu, jest zajawa. Ja codziennie bym tu mógł się z kimś, wiesz, wylecieć.
Myślę, że znajdziemy dla Ciebie bez problemu klub. A jeżeli chodzi o sparing, to powiem Ci, że i tak bardzo wysoki poziom, jak na to, że nie trenujesz.
No nic, nic.
W pierwszej rundzie chciałem Cię wyszuć tak trochę delikatniej, ale już będzie, że w drugiej się musiałem przyłożyć, żeby...
No, no, no. Ale parę doszło jakieś tam, nie?
Tak, doszło parę ciosów.
Doszło jakieś.
W drugiej się musiałem przyłożyć, żeby faktycznie, kurde, że jest lipa.
Żeby nie było, że ten. <laughs> No tak.
<laughs> Ale i tak było bardzo ładnie. Na to, że nie trenujesz, to nie ma strachu tutaj.
A jak przegram, to będzie dobra walka na pewno. Ale myślę, że go z pół roku i nie ma gościa.
Jest charakter, jest talent, myślę.
Więc
Jakoś tak zawsze mi się tak to kleiło, wiesz, o co chodzi. No to co, u mnie na filmie będziemy tego. Kupimy wszystkie rzeczy, znajdziemy klub, no i ogólnie tutaj jeszcze coś tam będzie, ale to co?
pojedziemy po sprzęt. To zobaczcie drugą część, wbijajcie na kanał Kacpra.
I lecimy.
No to co, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie łapę w górę, dajcie suba, wbijajcie na Insta.
Kacper Błoński, Gola.
Wojtek Gola.
Wojtek ma takie ładne zdjęcia, ja zazdroszczę ci, bo ty zawsze robisz takie, no taki Alvaro, FIFA Rafa, tego. Musisz mnie nauczyć.
Ale ty też masz bardzo ładne zdjęcia.
Musisz mnie nauczyć, stary.
Takie kolorowe.
Czyli co, jak...
<laughs>
Było dobrze, tak?
Było dobrze.
Więc co? Więc Trąbalski, mam nadzieję, że będzie zainteresowany wstępnie. I... No cały czas, sorry, sorry, sorry. Więc będzie jazda.
Więc będzie jazda. No i wbijajcie też na kanał YouTube.
Kacper Błoński. Wbijajcie do mnie, bo jest filmik, gdzie teraz z Wojtkiem jedziemy przygotować wszystko, żeby zacząć treningi i wystąpić na fejmie.
I coś tam jeszcze fajnego wymyślimy.
Więc mamy fajny krosik, więc...
Więc będzie fajnie.
No elegancko.
<laughs> Elegancko.
Co?
A co jeszcze chciałem powiedzieć?
Eluwina, zaraz się mówi Eluwina, stary.
Dobra. To tyle, Eluwina.
<laughs> Eluwina!